Po raz dwudziesty drugi spotykamy się na święcie Śledzia Bałtyckiego i mam nadzieję, że wszyscy świetnie będą się bawić, oczywiście będą wszystko degustować i mam nadzieję, że do późnego wieczora świetnie się tutaj zabawimy przy morskich opowieściach, przy szantach oraz przy wspaniałych przysmakach morskich, jakie tutaj będą dla Was uczynione. Ostatnie słowo należy do wspaniałej publiczności. Święto Śledzia Bałtyckiego dwudzieste drugie uważamy za pięknie! I tym sposobem nasza tutaj publika otworzyła Święto Śledzia Bałtyckiego po raz dwudziesty drugi. Wspaniałej zabawy wszystkim Wam życzymy. My już Państwu z tej sceny nie będziemy zawracać głowy ani gitary. Zostawiamy tą scenę dla naszych wspaniałych zespołów.
Marco Polo, w królewskich liniach płył. Marco Polo, tysiące przebył mil.
To czy pokochasz kiedyś w końcu mnie? Ja z białą trafię sam wiem, bo z moim derem na tańcach miałem spotkać się. Gdym chciał
Tydzień wolnego, popłynę sobie w prawo lub lewo. Bardzo dobrze.
Matki, ojcowie w kolejce, za chwilę rozpoczynamy degustację. Degustacja rewelacja, smaczne! Pięknie! Ryba po niechorsku, do tego specjalnie przygotowany utwór, że on ją kocha, ona nie, on się i się tam spotkali i poszli prosto przed siebie do kolejki. Jemy! Częstujemy!
Czy tam tak stary jeszcze tamten czas. Młody zatem świat nas otworzył na nowo patrzenie było Damy tę buzę za kółkiem kółko, płyniemy balią czy fajną łódką, czy oliwka stroi, czy łysa główka, króle milioni, czy oliwka stówka. Że jest tyle, żeby grać. Damy tę buzę za kółkiem kółko, płyniemy balią czy fajną łódką.